Witajcie kochani, tu Polka w Niemczech. Dzisiaj jest poniedziałek i w nocy padało tak intensywnie i tak mocno, że zrywałam się z łóżka i po prostu zabierałam leżaki tutaj z naszego balkonu. Wiecie, żeby nam nie zmokło, bo byłoby mi trochę szkoda, żeby to wszystko było takie mokre. Ale słuchajcie, teraz jest no, taka fajna pogoda, bo jest tak rzeźko i ten wiaterek taki jak po prostu morski. No i to jest też przydatne, bo wczoraj już był taki upał, że gdybyśmy nie pojechali w jedno miejsce, no to nie wiem, jak byśmy wczorajszy dzień mogli spędzić. Także co? Zaraz wleci filmik właśnie z tego naszego wyjazdu, a pojechaliśmy do Meersburg. Meersburg znajduje się nad Bodensee. Od nas jest oddalony około 118 km i dalej to jest Baden-Württemberg, więc to jest dalej tutaj mój region. Ale wiecie co, to miasteczko jest takie piękne. Z tego miasteczka rozpościera się widok na dwa państwa, czyli na Austrię i na Szwajcarię. Stamtąd macie rejsy właśnie na Wyspę Kwiatową, Mainau i macie też do Austrii rejsy. Nie wiem, czy do Szwajcarii też. W każdym bądź razie jest piękna starówka, która jest oczywiście zamknięta dla ruchu drogowego i możecie sobie chodzić po tym miasteczku. I jak przechadzacie się, to po jednej stronie i po drugiej stronie jest pełno restauracji różnorakich, włoskich. No, co tylko chcecie, możecie sobie tam zjeść. Ale i nie tylko, jeżeli na przykład chcielibyście zakupić jakąś pamiątkę, to również możecie w tym miasteczku zakupić pamiątkę. Możecie kupić też pocztówkę jakąś, ale możecie również kupić sobie sukienkę, bo były też tam sklepy, w których sprzedawali włoskie ubrania, także można było sobie też coś takiego zakupić. Meersburg słynie z winiarni. Jest to w ogóle miasteczko poetyckie. Widać tą kulturę i widać ten styl tego muru pruskiego, który tam również się znajduje. Także no, Można sobie pozwiedzać. Myśmy mieli mało czasu. Myśmy pojechali tylko tak naprawdę, aby spędzić ten czas nad wodą, bo chcieliśmy właśnie przetrwać ten gorący dzień, ten upał, tą smażalnię, która wczoraj właśnie była nam zafundowana, więc nad tym jeziorem był idealny czas do takiego wypoczynku i bawiliśmy się zarówno w wodzie, jak i w basenach i plażowaliśmy, leżeliśmy, także był leżing i plażing, jak to mówią, i był to cudowny dzień. No a teraz, moi drodzy, serdecznie Was zapraszam i zobaczcie kawałek tego naszego czasu. I oczywiście, jeżeli Wam się podoba filmik, to zostawcie coś po sobie, jakiś komentarz zostawcie. Być może ktoś z Was był w tym mieście. W ogóle to w tym mieście znajduje się ileś winiarń i to są takie słynne winiarnie tutaj nad Bodensee w Niemczech i ponoć właśnie bardzo fajne, dobre, smakowe wina mają. I powiem Wam szczerze, że zamierzam też odwiedzić winiarnię i zobaczyć, jak taka winiarnia prawdziwa wygląda, bo muszę Wam przyznać, że jeszcze nie byłam. A chciałabym zobaczyć i w przyszłości też chciałabym odwiedzić we Francji, we Włoszech i porównać sobie, jak to właśnie wygląda. A i jeszcze ciekawostkę Wam powiem. Tam znajduje się zamek z VII wieku, także dość stary. I częściowo jest on zamieszkały, a częściowo jest udostępniony do zwiedzania, więc to jest też fajne, że można sobie zwiedzić. My akurat, tak jak Wam powiedziałam, nie mieliśmy na to czasu, ale również, tak jak Wam wspomniałam, Meersburg jest oddalony od nas tylko o 118 km, także to nie jest jakoś tam daleko, więc w każdym momencie możemy znowu tam pojechać, odwiedzić i zobaczyć. Dobra, już nie przedłużam. Zapraszam Was na filmik. Witajcie moi kochani, tu Polka w Niemczech, a dzisiaj witam się z Wami z Meersburg.
To nie jest Marbella, to jest Meersburg.
Meersburg. Są oczywiście winorośla. Tu w rządku są poustawione auta, a my będziemy kierować się tam i będziemy szli na basen i nad jezioro.
To jest termal.
Meersburg, proszę. I tu idziemy. Będziemy pływać. W ogóle fajne takie, powiedziałabym, turystyczna miejscowość nad Bodensee. Ogólnie to nad Bodensee macie bardzo dużo różnych miejscowości. Już jesteśmy tutaj na <clears throat> To jest taki Freibad. Freibad łącznie z plażą, no ale jest bardzo dużo ludzi. Zaraz podejdziemy w ogóle do wody i zobaczymy, jak tam jest. Tu wszyscy idą. <laughs> A ja w kapeluszu. Dość fajnie wygląda, ładnie. O. Basen to nasz basen chyba jest lepszy, Pedro. To jest tylko ten jeden basen?
Co? To jeszcze drugi.
Aha. Tu jest jeden basen. Zaraz zobaczymy ten drugi. A nie, tu jeszcze jest taki dla maluchów. No, tam jest jeszcze jeden. Zobaczcie, jak ładnie. Przed chwilą pływaliśmy tam. O, tutaj pływaliśmy. Tu wszędzie są kamienie. Jest dość głęboko. Tam macie taką poręcz i schodki i możecie tam zejść, aż się skończą schodki i wtedy możecie sobie pływać. Tylko to jest dla osób pływających. Tam możecie zobaczyć statek. O. I zaraz będzie chyba przepływał nawet. W ogóle jak przepływa statek, to wtedy tutaj się wielkie takie fale robią. Zobaczcie, jak teraz płynie wycieczkowiec. One tutaj pływają po Bodensee. W ogóle czysta woda. Przezroczysta aż.
Jesteśmy w Austrii?
W Niemczech.
Dlaczego to ma flagę Austrii?
Jak?
Ta łódka ma flagę Austrii.
Jak?
Flagę Austrii ma ta łódka.
No może mieć, może być to z Austrii. Bo Bodensee graniczy z Austrią, Szwajcarią. Chciałam dla was załadować film, wiecie? Ale niestety internetu brak. Nie, Pedro?
No, muszę być cierpliwy.
Także chyba raczej film przyjdzie, ale dopiero później. Tak chyba o której godzinie?
No.
<laughs> O 20, może pierwszej będzie film. Jak się uda załadować. A my chyba idziemy pływać, bo jest tak fajnie. Pedro, mi zdjęcie robisz?
Ale zrobiłem.
A już zrobiłeś. Idziemy właśnie teraz sobie popływać, bo jest bardzo fajnie, nie?
No.
Zobaczcie, jaka czysta woda. Tutaj siedzimy teraz, moczymy nogi.
Ale brudno.
O.
Zobaczcie, jaka czyściutka. A jaka w ogóle ciepła, nie? Ciepła woda. Także zobaczcie, jaka przyjemność mieszkać w Niemczech, nie? Jeszcze w tym rejonie, gdzie my mieszkamy. Już kiedyś wam mówiłam, że możecie tak naprawdę 2 godziny macie jazdy i jesteście sobie nad takim Bodensee, a stąd macie tak naprawdę blisko do Austrii, w tamtą stronę, do Austrii, do Szwajcarii, tam jest Konstanz, w tamtą stronę. No i powiem wam, że to jest takie ich morze południa. Ale fale potrafią być wielkie. Jak przepłynie statek, to tutaj bardzo wielkie fale się robią. Co to jest?
To jest taka niemiecka Floryda.
Tak, niemiecka Floryda, Pedro się śmieje. Ale woda jest ciepła i czysta i to jest najważniejsze, nie?
No.
Często w Bałtyku nie możesz się kąpać, bo jest taka zimna woda.
No tak, to jest.
Tam jest jakiś zamek. Nie wiem, czy będziemy mieć czas jeszcze tam wejść, ale jakiś zamek tam jest, albo pałac. No i już wychodzimy. Tutaj są <clears throat> leżaki za 5 euro plus pfand 5 euro. Meersburg. Freibad. Let's go. Tam zobaczcie, fajne są te budynki. Teraz mnie gdzieś mąż zabiera. Tylko jeszcze nie wiem gdzie.
Idziemy na spacer. To jest ładne miejsce, chcę zobaczyć miasteczko. I jest pierwszy raz, kiedy jesteśmy tutaj na Meersburg. No to zobaczymy, co, jak wygląda, co tam się dzieje.
Zobaczymy, co ciekawego tu jest, nie?
No.
Fajnie było nad wodą, bardzo fajnie spędziliśmy czas. Popływaliśmy, nawet było lepiej niż na basenie, nie?
No, no.
Zdecydowanie lepiej. A tu jest jakiś taki pałac albo zamek u góry.
No tak, co?
Już wam tam z daleka pokazywałam, zaraz jeszcze pokażę wam z tej strony.
Teraz nie mam ochoty.
Zobaczcie, tam u góry jest taki jakiś, wygląda na taki zamek albo pałac. Wysoko położony. Tu jest taki ogród, fontanna tam, kwiaty.
Ładne, no?
Ładne miejsce, naprawdę. Tam są jakieś żaglówki, motorówki, przystań. Tutaj winorośla. No, powiedziałabym, o, tam są jakieś panie z sukniami. Pokażę wam.
Zobaczcie, wow, ale fajne. No, trzeba przyznać, że bardzo ładne, nie? A tam druga. Fajne. Zobaczcie, jak to ekstra wygląda. A ja jestem trzecia. O, tak będę stała. <laughs> Też w sukience. A ty będziesz czwarty. Ty będziesz czwarty.
Ja będę czwarty. Pan.
Czwarty pan. To co, idziecie z nami popływać na łódce? Jakąś łódkę sobie wybierzemy. Którą chcecie? Mamy do wyboru taką dużą, trochę takich mniejszych tam. O, zobaczcie, mniejszych. To chyba bierzemy tą najtańszą, co? <laughs> Rowerek. <laughs> Rowerek weźmiemy, tą najtańszą. Tu jest kijek z muszelkami przyklejonymi. O, a tam łódka, palmy. W ogóle podobają mi się palmy. To, że one tutaj mogą rosnąć, też jest fajne. Zobaczcie. Łódka pełna kwiatów. Pięknie. Tam jest flaga szwajcarska. Tak naprawdę tam austriacka, niemiecka, austriacka, niemiecka i szwajcarska. Teraz idziemy w stronę miasteczka się przejść. Ojej, jakie piękne róże. Ojej, jaki piękny kolor. Piękne, co? Tutaj jest taki pomost. Widzicie? Osłonięte od fal. Normalnie jak nad morzem taki falochron, ale trzeba przyznać, że tutaj też są fale, bo to jezioro nie jest wcale jakieś takie małe. Ławeczki, jakbyście chcieli usiąść, kręgi z kwiatami. Kiedyś też dużo takich kręgów było w Gdańsku. Zollamt. Tutaj wygląda pełno restauracji otwartych. W ogóle dużo widzę takich włoskich restauracji. Widzicie, tam jest też flaga włoska. O, nawet coś na plaży, nawet ciuchy jakieś można kupić. Mimo to, że dzisiaj jest niedziela. Zobaczcie, jakie sukienki. Aż jestem ciekawa, ile kosztują. Czekaj.
35 euro. A to jest styl włoski.
Drogi, nie?
No.
No ładnie.
Mhm. To jest fajne.
Ale mama, tu nie ma twojego rozmiaru, że są same L.
Podoba mi się. Jakie?
L i XL. Tu, patrz na wieszaku.
To nie problem. Taka sukienka to może być jej luźna. Teraz wszyscy jedzą, już jest wieczór, kolacyjkę jedzą sobie. O. No i muszę wam powiedzieć, że tutaj właśnie możecie kupić sobie co nieco, dlatego że mimo niedzieli sprzedają, jest otwarte. 15 euro. Przecena z 30. Antonio. Fajna torebka. Podoba mi się. W ogóle widzę, że tam też są jakieś sklepy potwierane, także w takich właśnie miejscach turystycznych przeważnie są właśnie czynne takie różnego rodzaju sklepy, więc możecie sobie zawsze coś zakupić. Zobaczcie, jaki zegar. Pięknie to wygląda, cudownie. <clears throat> Taka brama, nie? To jest chyba brama wejścia na miasto.
Fajne jakie takie schody i...
Albo to było miasto, a tu z jednej strony, z drugiej było zamknięte. Może tak.
Już przeszliśmy całe miasto.
Ale cudownie. Tam jest hotel. Jakiś tam też jest restauracja w tym hotelu. Tam w ogóle balon. Możecie nie widzieć go. Zobaczcie, jak ładnie woda wygląda. Woda dzisiaj była cudowna. Cudowna, ciepła, świetna woda do pływania w sam raz.
Nie gorąco.
Dojechaliśmy, nie wiem, czy to kamera brudna? Nie.
Kamera, nie, chyba było słońce.
Słońce było. Dojechaliśmy już. Jestem zła, bo filmiku
Będzie wszystko w porządku.
nie wgrałam. Bardzo fioletowa lawenda się zrobiła, to wam pokażę.
Zobaczcie, jaka piękna lawenda. Ależ fioletowa. Tak jak lubię. Nawet coś lata przy niej. Tamta jeszcze nie jest taka fioletowa, ale ta cudo. Świetnie. Moi kochani, dzisiaj jest 23 czerwiec, a więc Dzień Taty w Polsce. I chciałabym wszystkim tatusiom złożyć serdeczne życzenia. Przede wszystkim mojemu tatusiowi również składam serdeczne życzenia z okazji Dnia Taty. I chciałabym podziękować mojemu tacie za to, jakim jest wspaniałym człowiekiem i za to, ile serca włożył w wychowanie naszej trójki, mnie i moich dwóch braci, i za te wszystkie rady, które mi udzielał, i za to wsparcie przez całe moje życie, które mi również dawał. I za to, że mnie nigdy nie oceniał. Za to wszystko właśnie chciałabym mojemu tacie podziękować. No i mam nadzieję, że wasi tatusiowie również byli i są cudownymi ojcami. No i co, drodzy tatusiowie, bądźcie zawsze wspaniałymi ojcami dla swoich dzieci i prowadźcie je przez życie i wskazujcie te dobre drogi, żeby właśnie te wasze dzieci mogły wybierać te drogi. I bądźcie przy waszych dzieciach zawsze. Zawsze bądźcie przy waszych dzieciach. Mimo że nieraz życie różnie może się układać, ale zawsze bądźcie obecni w życiu waszych dzieci. Tego właśnie życzę wam, drodzy tatusiowie. No i chciałabym jeszcze to tylko na koniec właśnie powiedzieć. Właśnie. No i tyle. A teraz już naprawdę do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!